Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym C S G O skinsowym odcinku. Troszeczkę ich nie było, więc na wstępie tylko wspomnę, że z kodem innocent macie plus dziesięć procent do doładowania oraz darmowe dwa dziesięć złotego oraz bierzecie udział w giveawayach, które już tutaj, no niektóre już poszły, ale też niektóre mają już dużo tych ogni, więc no coś tutaj za niedługo na pewno się wydarzy. A co my dzisiaj będziemy robić? Dzisiaj wydaje mi się, że sprawdzimy sobie po prostu nowe skrzynki, jakieś tutaj Upgrade Gear with Predator Case i Military Case, więc na pewno sobie to zerkniemy na początku, z czym to się je. Ostatnio polubiłem ten Jester Mode, a że ostatnio ograbiłem chłopaków nieźle, to zrobimy sobie, szczerze mówiąc, ile to będzie kosztować? Możemy zrobić trzy i trzy, w sensie trzy razy po trzy, trzy razy po trzy, a później pobatlujemy się z botem ISAMU. Zobaczmy to. Z mojego doświadczenia wynika, że z takich skrzynek zawsze w dziewięciu, o dobra, tutaj akurat Jaguar, czyli teoretycznie już będzie na zero, ale zawsze w dziewięciu trafia się coś, więc teraz zakładam, że w tych sześciu nie będzie. Cyk i jednak będzie karambicik D D P A T, który będzie kosztował dwa K, więc nawet jeżeli teraz to zrobię, to i tak będzie delikatny plus, więc robimy to. No akurat tutaj weszło w... Były cztery próby, dwie troszkę oddały. Sorry jak coś, że będę sobie kaszlał czasem, ale niestety krztusiec mnie trzyma. Tutaj już mamy drożej, więc fajnie by było, jakby to, co się stało tam, to się stało tutaj. Ale to nic, spróbujemy. Pierwsze podejście nieudane, fatalne bym powiedział nawet. Fatalne bardzo. Drugie podejście również nieudane, fatalnie. I trzecie podejście, no tutaj musi dać cztery K coś. I... Mm, mm, mm. Dziękuję. Wydaje mi się, że tak czy inaczej tutaj już, już tego nie stracimy. Zostawiam sobie to, co tutaj mam, tego butterfly'a, on kosztuje dyszkę, więc szczerze możemy normalnie iść z botem ISAMU trochę powalczyć, albo w sumie, że to możemy zrobić coś bardziej szalonego. Możemy zrobić tak, możemy zrobić tak, wziąć dwa na dwa i do tego sobie dorzucić bota ISAMU. Bot ISAMU zawsze wygrywa. Takie moje stwierdzenie, więc zobaczymy. Ostatnio nie robiłem takich... Yy... O, i już mamy start dobry, jest ok. Ostatnio w ogóle nie robiłem takich yy, bitew droższych. Starałem się raczej, <clears throat> raczej podchodzić do tematu chłodno, nie ryzykować zbyt dużo, ale, ale... Kurde, szczerze mówiąc to wcale nie daje. To się wydaje tylko, że jest fajnie, ale tutaj ten scout kosztuje tysiąc pięćset, no, trzy tysiące sto złotych. O. Różnica jest trzysta, tu by coś musiało dać. I daję wulkana i skauta, dziękuję. To i tak nie jest jakiś chyba wybitny win, no w sumie i tak mogło być lepiej. Ale to oznacza, że bot ISAMU nie jest dzisiaj chyba w aż takim wielkim gazie, więc możemy spróbować się zmierzyć z tym botem. Eee, w sumie tak jest. To samym początkiem tym, co z tamtej skrzynki poleciało, to i tak już się zrobił dobry... Dobra sytuacja, więc nie będziemy jakoś przesadzać. Zrobimy to, to i to i spróbujemy po prostu zawalczyć z botem ISAMU.
O, tutaj. Sprawdzimy, co pan bot Isamu potrafi jeszcze. Czy coś potrafi? Mam nadzieję, że nic. To jest drogie znowu. Jest niesamowite w ogóle, że teraz te skiny czerwone kosztują takie niesamowite siano, nie? Nawet takie... Chociaż ta C Z K akurat nie jest zła, ale... Dobra, zaczynamy. <clears throat> Imprezkę, jednak bot Isamu coś potrafi. Mm. Średnio to wygląda jak na razie. To jest drogie. Żartowałem. No, coś, coś tutaj wygląda na to, że tu będzie losę chyba. Famas dwieście pięćdziesiąt pięć złotych. Dobra, to już jest losę. <clears throat> Niestety. Niestety jest losę. To była bitwa za pięć ka. Trzeba zrobić trochę droższą. Uuu, trzeba trochę, kurczę, przyinwestować. Zrobimy tak. Zrobimy tak. Nie lubię tego robić. Ale zrobimy tak. Spróbujmy. Bocie Isamu. I co? No nie, jakiś gościu wszedł. Bota Isamu już miałem w garści, a teraz nie wiem, co się wydarzy. Dobra, dzieje się dobrze. Zresztą te skrzynki to i tak nie mają znaczenia, tak naprawdę. Okej. sześćset złotych? Ja bardzo mało siedziałem przy skinach i nawet nie wiem, co, co tutaj się... No i... Okej, no nie jest źle. Też jest okej chyba. Tak. No nie. O Jezu. Dobra, trzeba risk it all. Bot Isamu. Bot Isamu. Musimy zrobić tak. Nie ma opcji. Nie, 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 po, nie poddam się takiemu czemuś, nie? Bot Isamu. Z tego poleci Butterfly i jesteśmy na zero. Więc zobaczmy. Czy to ma potencjał na jakiekolwiek ruchy? Ogółem jak to zrobię, to będę musiał zrobić all-in bitwę z botem Isamu, jeśli tą przegram. A jak na razie nie wygląda, żebym miał ją wygrać.
A W P Prince, dziękuję. Jeszcze mu dorzuciłem. No dobra. Dobra. Robimy to. Niestety. Bot ISAMU. Ostatnia bitwa tego dnia. Tylko mi zmieniło slota w ogóle. Nie wiem, dlaczego mi zmieniło slota. Trzy stówy. To to jest potrzebne czterdzieści ka, żeby tutaj coś siadło, nie? To jest nierealne po prostu, żeby to się wydarzyło. M cztery Poseidon musi polecieć. To jest drogie. No, dziewięć stów. Ojeju. Ale lipa leci. Ale lipa leci. Ja pierniczę. O, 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 o! I? No nie rób tego. No, nie rób tego. Dziękuję. Udało się. Bot ISAMU... Bot ISAMU zwrócił wszystko, co zabrał wcześniej, plus tamten dziwny ziomuś również. I nawet pozwolił na delikatne wyjście na plus, ale oczywiście to było, yy, to było chore granie. Jeszcze zrobimy tylko ukrytą skrzynkę na banerze. Nie wiem, gdzie ona jest. jeden, trzy, siedem. Kurde, nie wiem, jak się do niej dostać. jeden, dwa, trzy, cztery. Nie mogę jej znaleźć. Dobra, spróbuję ją zlokalizować chyba inny... No kurczę, o co tu chodzi? Z reguły to coś się klika po prostu i jest. A tu nie ma żadnego... jeden, jeden, siedem... No nie ma zero. A dobra, czekaj. trzy, siedem, dwa i co? trzy, siedem, dwa, pięć. Okej, mamy to. Ukryta skrzynka. trzy, no dwie i będzie ewentualnie na zero. Uwaga! Jest na plusie. Dziękuję bardzo. Dziękuję bardzo. Udało się zwyciężyć w tej batalii z botem ISAMU. Jesteśmy na delikatnym plusie, więc pozdrawiam serdecznie. Dziękuję bardzo za oglądanie tego odcinka i widzimy się w kolejnym. Pozdrawiam. Pamiętajcie o kodzikach. No i tyle. Do zobaczenia. Wspierajcie Venom. Pa, pa!